One są straszne.
Co jest straszne?
Nie lubię. Creeper.
Ja nie wiem, czy nie zrobić jakiegoś intra do tego wszystkiego.
Nie wiem, siedzi taki ci na dupie i...
Dobra.
Ja mogę przeklinać.
No jaki jest plan działania?
W sensie?
Chcesz jakieś chlebki?
To już no możesz dać.
Ile, bo one się nie stakują.
Ile tam?
Dobra, 4 ci zrobiłem. Jak będziesz chciał więcej, to mów, bo tam w sklepiku kupiłem trochę tego.
Dobra, masz zapłata.
O, jest 3? No 3 wystarczą.
Mam wiaderko
Także tak się prezentuje nasze zbawienne miejsce do rozpoczęcia osady.
Te osady, to jesteśmy z tego wyjścia.
Od tego się wszystko zacznie, ja ci mówię.
A co się zacznie?
Nasza kurde wioska taka. Metropolia. Na tym Quandary teksturpaku bardzo ładne są te cegiełki.
No.
Chociaż zwykły cobblestone wygląda jak cegły. W sensie wiesz, kamienne cegły. Ale w miarę jest okej.
Ciekawie. Na pewno nie jest to jedno z najgorszych rozwiązań.
Wiesz no, brakuje mi, że w tej wersji kurde i w tych ogólnie nowszych wersjach usunęli tą teksturę kamienia, dlatego trzeba grać na teksturpaku. On jest brzydki. Teksturpaki to w miarę poprawiają.
To od gustu zależy. Nie jest taki zły ten kobel. Choć stary był też dobry, nostalgia i takie tam.
Stary był ładniejszy, ale jak nie grasz z teksturpakiem, to na Mossy Cobblestone widzisz jeszcze starą teksturę z nalotem.
Tak?
No.
Nie wiedziałem.
Tylko ja gram na teksturpaku, nie? Ale u ciebie to może widać.
No to nie wiem, nie widziałem.
Ja widziałem, bo na spawnie był jakiś taki domek. Czy to można było w ogóle nazwać domkiem? Jakiś taki kloc był. Z Mossy Stone'a i wiesz.
Nie.
I to tak wyglądało.
Zrobiłem
Mossy Stone'a, jak się robi Mossy Stone'a? Czy go wystarczy po prostu kobla koło wody postawić, czy to trzeba znaleźć?
Nie, co to jest prawdziwy świat?
No. Była chyba taka mechanika.
Ja nie mam pojęcia. Ogólnie to ja ci powiem...
Czy ja gdzieś to na modach widziałem?
Ogólnie to ja ci powiem tak, że ja ZW.
No dobra.
Towarzysz Sernik is now AFK. Away from keyboard. Okej. No i kurde, mógł dać jedną sztabkę żelaza, to bym tak owieczki wygolił. No cóż, trudno. Węgiel. Bardzo przydatna rzecz.
Powróciłem.
No, w końcu.
W życiu chwale.
Masz jedną sztabkę żelaza? Gdzieś tam na zbyciu?
Jednej nie mam. Mam 9.
To ile masz? To daj jedną.
9. Jak znajdę wyjście, to ci dam.
Okej.
No gorzej jak nie znajdę.
To byś znalazł. A jak nie, to się tepnij tutaj na homa czy coś.
O, w sumie dobry. Dobry pomysł. O.
Zawsze to jakaś szybsza forma transportu.
I dobra, gdzie ty jesteś?
Kopię węgiel.
Powiedziało mi to bardzo dużo. O, widzę cię.
No tutaj węgiel co był.
To chodź, spotkajmy się na zakręcie.
Czekaj, bo...
Tam. Tak, więc krówki, świnki, sytuacja jak marzenie. Nawet jest świnka. O.
No krówki mamy spoko.
Węgiel.
Ale ja tu zrobiłem sobie nożyczki i bardzo fajnie wyglądają. W końcu nożyczki wyglądają jak nożyczki na tym tekstur packu.
Ha.
I gdzieś tu miałem owcę, a teraz nie widzę tej owcy. Świetnie. No przecież mogę, przysięgam, że tu była. A tu drzewko, które ściąłem.
Może masz urojenia po prostu.
Nie no, widziałem, ja to miałem, mam to nagrane.
A, jesteś siekierę. Tak, z pewnością. Ja ci wierzę, to nie są twoje omamy.
Nie no, to no była tutaj, no.
Tak.
No przysięgam, że była.
Wszyscy ci wierzą.
O, a tu jakaś terrorystka jest. W ogóle.
Ja tam, Marcin, nie widzę żadnej owcy.
A ja widzę tylko, żeby tu uciekła. Nie, to nie są te owce, to... Ale tu sporo ich.
To w ogóle nie są owce, tam nie ma żadnego zwierzęcia.
Nie, no nie ma, no w ogóle.
Nie ma. Ja tam nic nie widzę.
A ja teraz zbieram z nich wełnę. Patrz, gdzie jesteś?
Nie. Mnie też tutaj nie ma.
Nie no, terrorystka kamikadze miała być. Ty nie zauważysz.
No nie, nie zauważę.
Trudno. Ominiecie ta przyjemność.
No. Już żałuję.
No. Trzeba będzie te sobie owieczki stąd poza ten zabierać i farmę zrobić.
Mam całe pole róż, jeśli chcesz.
Ale to... Róży najlepszy kwiatek. W Minecrafcie oczywiście. Chociaż na teksturpaku nie są takie ładne, ale...
O.
Nie, te defaultowe są najlepsze. Krówka.
Ja...
Zrobię skrzynkę. Tylko jak tu się ją robiło, żeby cię teraz do niej dodać. I tak samo ty mnie musisz dodać do piekarnika.
No chyba się nie da właśnie.
Da się, było na spawnie w tutorialu, jak patrzyliśmy.
O!
Ja sobie ustawię home'a. Już patrzę. Report to nie. O! C-modify i wtedy twój nick.
To wpisz sobie, jeżeli byś mógł. Tylko, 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 tylko.
Dobra. Powinieneś zostać dodany do skrzynki. Powrzucam tu jakieś takie rzeczy.
Zobaczymy, zobaczymy.
Te sticky pistony to fajnie, że kupiliśmy, ale na razie są <laughs> bezużyteczne. Właśnie, ja muszę wziąć pracę.
Ej, no w sumie tak. O, rzeczywiście mogę otwierać. Jak miło.
Którą bierzemy?
O, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ja sobie chyba wezmę jednak minera.
No chyba najbardziej się przyda, albo jest praca jakaś ten? Tego, drwala?
Jest. Lumberjack.
O. To ja wezmę Lumberjacka i się jakoś tak podzielimy mniej więcej.
No chociaż brakuje nam tego. Kurde, tu się nie da przewijać czatu, to jest smutne.
Nie da?
Nigdy się nie dało.
Ale głupie.
Powinni wprowadzić jakiś update.
Jak się wpisuje to, żeby...
Ukośnik jobs.
Ukośnik.
I ci wyskoczą wszystkie komendy.
Ja wpisałem to?
No i przez ciebie chciałem wpisać ukośnik. Słownie.
Aha, 50 expa potrzebuję do drugiego levela.
O.
Odłożę trochę węgla. Zrobię sobie troszeczkę świeczek. 16 powinno wystarczyć. Tu widzę byłeś.
Tak, możliwe bardzo.
Skopię trochę węgla. Dobra, jak teraz wyglądają moje statystyki?
Pięknie.
O, tu widzę żwir. Spadnie czy nie? A może być lag.
Spadnie, jeżeli myślimy o tym samym żwirze.
No tak, właśnie go tutaj rozbroiłem.
Może ja zacznę. Nie bij mnie.
I gdzieś słyszę szkielety. O, żelazo.
No, tam jest trochę szkieletów.
O, więcej żelaza. Żelazo, żelazo, żelazo.
To skoro mamy robić jakąś osadę, to przydałby się ratusz jakiś czy coś.
Wiesz co, na razie bym chciał jakiś domek, żeby przeżyć jakieś noce ewentualne, tak?
No to się zrobi u nas.
Chociaż na tym serwerze można w łatwy sposób sobie robić dzień, jeżeli wszyscy są jednomyślni.
A wszyscy są jednomyślni?
Ale... Zawsze są wszyscy <laughs> jednomyślni, ale...
No.
Dlatego kochamy demokrację na tym serwerze.
No.
O, Kubix IT666 is now level 45.
Wiemy.
Architect. Nice. Kurde, słychać szkielety nie widać. Boję się, dobra, uciekam z kopalni. Chociaż kobla bym mógł pokopać, bo kobel się zawsze przyda.
To sobie wyszukaj. Nie pokazuje ci pod F3?
Jak podewczy?
F3, no i masz przecież to.
Aha! Aha! Takie bajery. Ty, bije mnie.
No i idzie ich trochę do siebie tam zombiaczków, ale poradzisz sobie, myślę.
Dobra, nie bawię się z nimi.
Nie?
Innym razem, za dużo ich jest.
Okej, to ja ci mówię, ja zaklepuję to jebitną jaskinię, ja sobie tam zrobię coś.
No dobra. Jakąś taką wioseczkę można zacząć robić. Ja sobie zajmuję tą taką fajną górę. Ona jest taka masywna. Gdzieś tu się mogę w nią wkopać łatwo. Czy coś.
No i fajnie, ja idę na lenia.
No bardzo dobre to jest.
Tak.
Podoba mi się to miejsce. Dobra, mam 12 minut odcinka, to jest chyba dobry moment, żeby go zakończyć, nie?
Jezu, już
A, tak.
Już 12 minut.
No.
To do 10 minut dobiłeś.
No, ładnie, nie?
Mogę reklam więcej wstawić.
Nie. Nie można.
Rób to.
Trzeba mieć 1000 subskrypcji. Tego nigdy w życiu nie osiągnę. I dobra, no to...
Clickbait, mówię ci clickbait.
A tam klik. Żadnych clickbaitów mi tu bez raka, proszę. No to dobra, to koniec odcinka.
Jakiego raka to jest zdrowy krab.
Dzisiaj nic nie zrobiliśmy ciekawego. No dobra. I no to papa. Pa.